Witam wszystkich, Wojciech Baliński, MAN Czeladź, sprzedaż pojazdów używanych. W tym ogłoszeniu chciałbym zaprezentować ciągnik MAN T G X osiemnaście czterysta sześćdziesiąt w najwyższej kabinie X X L z roku dwa tysiące siedemnastego. Pierwsza rejestracja wrzesień rok dwa tysiące siedemnasty. Pojazd na dzień dzisiejszy legitymuje się przebiegiem trzystu osiemdziesięciu ośmiu tysięcy kilometrów. Jest to nadwozie low deck, najwyższa kabina X X L, rozstaw osi trzy tysiące sześćset milimetrów na przełożeniu tylnego mostu dwa pięćdziesiąt trzy. Ciągnik posiada dwa zbiorniki paliwa po czterysta osiemdziesiąt litrów każdy, AdBlue sześćdziesiąt litrów. Za bezpieczeństwo w trakcie jazdy odpowiadają standardowe systemy A B S, E S P i E S R. Najwyższa kabina, pełne malowanie, ciągnik z dodatków widocznych na zewnątrz posiada reflektory przeciwmgielne i światła do jazdy dziennej wykonane w technologii L E D. Dodatkowo pełny pakiet Aero i pakiet Efficiency Line trzy wyposażony między innymi w wolne koło. Prezentowany ciągnik siodłowy można nabyć poprzez leasing do końca roku w promocji z gwarancją na układ napędowy na okres trzydziestu sześciu miesięcy bądź wziąć w czternasto- czy dwudziestosześciomiesięczny najem. Zapraszam serdecznie do naszego oddziału w mieście Czeladź przy ulicy Handlowej jeden. Tymczasem zaprezentuję stan karoserii i elementów z zewnątrz ciągnika. Przednie ogumienie firmy Goodyear trzysta piętnaście na sześćdziesiąt. Tylne ogumienie Michelin dwieście dziewięćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt. Przebieg trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów, interwały serwisowe.
Ciągnik posiada kierownicę wielofunkcyjną, radio z wyświetlaczem, panel klimatyzacji z dodatkowymi funkcjami w pojeździe, złącze A U X U S B, asystent pasa ruchu Lane Guard System. Fotel kierowcy komfort z dwoma podłokietnikami, fotel pasażera, stanowisko do pracy kierowcy. Ciągnik posiada piękną, dwukolorową tapicerkę wykończoną elementami z aluminium. Górne schowki również w dwóch odcieniach. Szyberdach otwierany i zamykany elektrycznie. Leżanka górna, leżanka dolna. Dziękuję za uwagę. Zapraszam serdecznie do naszego oddziału w mieście Czeladź przy ulicy Handlowej jeden. Na miejscu znajdują się również inne ciągniki o podobnym zastosowaniu. Służę pomocą, jestem do dyspozycji. Pozdrawiam, Wojciech Baliński.